Przemoc jest niepokojącym i wciąż aktualnym problemem społecznym. Występuje w różnych środowiskach i grupach społecznych jako przemoc domowa czy rówieśnicza. Dotyka zarówno dzieci, dorosłych, jak i osoby starsze. Przybiera różne formy: fizyczną, psychiczną, ekonomiczną czy słowną. W domu, w szkole, w przestrzeni publicznej i w internecie. Może zdarzyć się wszędzie. Ale razem możemy to zatrzymać.
W naszej gminie nie ma miejsca na przemoc. Tworzymy bezpieczną przestrzeń dla mieszkańców opartą na szacunku i bezpieczeństwie.
Reagujmy, gdy jesteśmy świadkami przemocy. Nie wolno jej lekceważyć ani usprawiedliwiać.
Zgłoszenie przemocy to nie wstyd. To pierwszy krok do zmiany. Służymy wsparciem i pomocą.
Przemoc zostawia głębokie ślady, zarówno te psychiczne, jak i fizyczne. Ale z pomocą można je uleczyć. Szukaj pomocy, to oznaka siły, nie słabości.
Lepiej w bramkę strzelić karnego, niż zrobić drugiemu coś złego.
Siła pięści tylko na ringu, nigdy nie w ulicznym pojedynku.